Ja go włączę, a pan już będzie włączony.
Uwaga, bo się, bo się nagrywa teraz. Także nic nie mówić. O, i to jest ten osad wymulony prawdopodobnie z rury. No, żeby się pan tam nie utopił, bo nikt tam pana nie będzie ratował. <laughs>
Kurde, po co pan tam wchodzi? Po co pan tam wchodzi? No nie, no on jest, on jest jakiś nienormalny, no.
Bo chciał się popisać, że ma buty. <laughs> Przynajmniej mamy poziom <laughs> wody. I co, zadowolony?
Tak. Jestem. Powtarzamy sesję.
A tu jest ten osad wymulony z rury. Aż go tutaj doniosło. No ale poziom opada, ciągle opada, czyli to jest kwestia tylko odbioru wody
A to jest szkodnik chyba, coś się naciska, ja to znaczy deptam.
w rzece.
Nie? To są szkodniki.
Chyba tak.